Witam. Zobaczcie, jesteśmy <clears throat> w browarze. Browar niedawno zaczął produkować najsłynniejsze piwo i teraz zmienił się prezes w browarze i mamy najsłynniejszego prezesa w browarnictwie i będzie piwo produkowane z krajowych, a nie z importowanych surowców. I dlatego nasza gospodarka odżyje. Przedstawiam Wam nowego prezesa Grzegorza. Zobaczcie. To jest logo firmy. Grzegorz, prezes browarów Królowie Żyta. Pozdrawia serdecznie. Do następnego odcineczka.